My nie chorujemy dlatego, że jesteśmy otoczeni milionami bakterii czy wirusów, bo one zawsze z nami były, są i będą. My chorujemy dlatego, że jesteśmy mało odporni. I tę odporność musimy wzmacniać. I wzmacniajmy ją właśnie naturalnie.
Naturalna kuchnia się kłania. W temacie odporności nie przestajemy, bo ten temat jest aktualny w naszym kraju, na naszym podwórku przez cały okrągły rok. Budujemy tą odporność latem, ale że jesteśmy w momencie, kiedy tak de facto ona daje się we znaki bardzo mocno, to obok mnie wspaniała kobieta, <laughs> Magda Wojciechowska-Budzisz,
Dzień dobry.
farmaceutka z wykształcenia, na co dzień zajmująca się, no mogę powiedzieć także, terapiami naturalnymi, medycyną chińską, dietoterapią, akupunkturą, która też jest w połączeniu z medycyną chińską, a homeopatią, która jest szalenie mi bliska.
Oczywiście. Częścią.
Magda, to jak to jest z tą naszą odpornością właśnie w tym momencie? Dlaczego o tej porze roku tak naprawdę więcej osób zapada na wszelkiego rodzaju choroby, wirusy, bakterie i tak dalej, przeziębienia po prostu, grypy, niż jesienią?
No właśnie dlatego, że z tą odpornością jest kiepsko. <laughs> Trudno po zimie oczekiwać, że będziemy tryskać zdrowiem i energią, bo zwyczajnie nam tej energii brakuje. I pomimo, że już można powiedzieć wiosna tuż, tuż za progiem, to jednak jeszcze nasz organizm cały czas jest w zimie. On jeszcze cały czas się nie przestawił na te tory, on cały czas stara się podążać za naturalnym rytmem zmieniających się pór roku, ale gdzieś tam ta nasza odporność dopiero zaczyna się budować, więc musimy porządnie o nią zadbać, żeby ten przednówek nas po prostu nie wykończył. Ponieważ w zimie odporność też stopniowo spada. To nie jest tak, że zaczyna się zima i my od razu zaczynamy chorować. Ta odporność spada stopniowo i potem ona się dopiero buduje wraz właśnie z dłuższymi dniami i większą ilością słońca. A przednówek to jeszcze nie jest tak wesoło. Więc zimą spada nam poziom tych ważnych neuroprzekaźników, serotoniny, dopaminy, beta-endorfin. To wszystko, co jest odpowiedzialne nie tylko za naszą odporność, ale przede wszystkim za tą energię, za motywację do działania, za chęć do życia, ponieważ to nas napędza. W zimie mamy krótkie dni, brakuje nam witamin, brakuje nam przede wszystkim witaminy D, która jest naczelną witaminą odpowiedzialną za odporność. Ale też przez to, że jest mało słońca, wzrasta poziom kolejnego hormonu, jakim jest melatonina. Dlatego chce nam się spać, dlatego jesteśmy zmęczeni. No i kiedy my mamy na tę odporność pracować? Więc faktycznie to, co mówisz, jest absolutnie prawdą i nawet medycyna chińska wielotysiącletnia to potwierdza, że wiosna jest takim czasem, w którym chorujemy bardzo często. Częściej niż na przykład w listopadzie, w grudniu czy nawet w styczniu, bo po prostu jesteśmy wtedy najsłabsi.
Dieta zimowa też niekoniecznie sprzyja odporności i dobremu samopoczuciu. No wiemy dlaczego. Dlatego, że jest mocno śluzotwórcza. Dlatego, że zimą mamy tendencję do spożywania posiłków bardziej tłustych, bardziej kalorycznych. To nie jest nic złego. To też jest zgodne z tym rytmem przyrody, ponieważ potrzebujemy więcej ciepła, więcej kalorii. Mamy zimno, mamy wiatr, mamy wilgoć, więc musimy się trochę dogrzać. Ale przez to, że te kilka miesięcy spożywamy jedzenie tłuste, ciężkostrawne, kaloryczne, że są święta, sylwester, karnawał, tak, tu serniczek, tu bigosik, no to jedzenie po prostu nas bardziej zaśluzowuje i w tym momencie też pojawia się ospałość, pojawia się zmęczenie, nic nam się nie chce. Jak nam się nie chce, to nie wychodzimy na dwór, nie ćwiczymy więcej, nie mamy tych aktywności na świeżym powietrzu, do tego brak słońca, większość czasu spędzamy przy sztucznym oświetleniu. No nie możemy być odporni.
To nie może się udać.
<laughs> To mimo, że to nie działa.
No to co działa, żeby sobie pomóc?
Natura działa. Natura działa zawsze. Na naturę możemy liczyć. I tutaj, co ja zawsze mówię, podążajcie za swoją intuicją, czyli za swoim organizmem tak naprawdę. Nasze ciała są bardzo mądre. Zostały zaprojektowane tak, żeby żyć długo i zdrowo, w szczęściu i dobrobycie. I wiem, <laughs> tak, no serio.
Aż trudno, Magda, w to uwierzyć, jak mówisz, bo po drugiej stronie serio, naprawdę?
<laughs> Wiem, trudno w to uwierzyć, ale im bardziej w to uwierzymy, tym bardziej sobie zaufamy i będziemy wsłuchiwać się w głos naszego organizmu, który na wiosnę podpowiada nam, co my chcemy zjeść, na co my mamy ochotę. I jeżeli zrobicie to naprawdę uczciwie, to nie będzie to kolejny serniczek, tylko to będzie jakaś zielenina, to będzie więcej warzyw, owoców. I to jest taka dieta, którą medycyna chińska promuje na wiosnę. Co jest w ogóle charakterystyczne dla wiosny? To też nam odpowiada w pewnym sensie na pytanie, co powinniśmy robić i dlaczego chorujemy. Takim czynnikiem patogenetycznym, czyli takim, który wywołuje chorobę na wiosnę, jest wiatr. W przypadku zimy jest to zimno, w przypadku wiosny będzie to właśnie wiatr. No i wiatr przywiewa nam te wszystkie drobnoustroje i gdzieś tam to wszystko się dostaje do naszego organizmu. Ale pamiętajcie, że my nie chorujemy dlatego, że jesteśmy otoczeni milionami bakterii czy wirusów, bo one zawsze z nami były, są i będą. My chorujemy dlatego, że jesteśmy mało odporni. I tę odporność musimy wzmacniać. I wzmacniajmy ją właśnie naturalnie. Nie tylko dietą, ale właśnie skupmy się, jeżeli już mówimy o diecie, to skupmy się na tych produktach, które zapewniają nam witaminy, biopierwiastki, które oferują no, te zdrowe właśnie takie substancje odżywcze, których nasz organizm jest najbardziej spragniony. Ale sięgnijmy również po inne metody. Świetnie sprawdza się tutaj na przykład homeopatia, która wspomaga naszą odporność. Możemy oczywiście wspomóc się również moimi ukochanymi ziołami.
A gdyby to były twoje ukochane zioła, moje również, to jakie one by były? Które byś wyserwowała właśnie wiosną?
Tak, i już mówię, tak, zioła są kochane, właśnie dlatego ja tak bardzo je uwielbiam, ponieważ one nigdy nie mają tylko jednego wskazania.
Na koniec zimy.
Ja w tej chwili powiem o ziołach, które zasługują na uwagę ze względu na to, że poprawiają naszą odporność, ale też pozytywnie wpływają na nastrój. Natomiast też pamiętajcie, że zioła działają wielokierunkowo i dlatego są tak niesamowite. To jest to bogactwo natury, z którego możemy korzystać pełnymi garściami, więc po prostu róbmy to. Takim jednym z moich naprawdę ulubionych ziół na wiosnę i nie tylko na wiosnę jest gojnik na przykład. Gojnik poprawia naszą odporność. Udowodniono, że również ma bardzo korzystny wpływ na nastrój, na samopoczucie, wpływa pozytywnie na pamięć, na koncentrację, na zdolności poznawcze. I gojnik zawiera szereg różnych związków, które wspomagają nasz układ odpornościowy. Gojnik możemy pić i profilaktycznie, i leczniczo, czyli i wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, i wtedy, kiedy nie chcemy być chorzy. On nie jest nawet taki kiepski w smaku, ale warto go dodać do niego na przykład, jeżeli ktoś nie lubi zbyt gorzkich ziół, warto dodać do niego kilka goździków, jakąś gwiazdkę anyżu, kilka plasterków imbiru, łyżeczkę miodu lipowego, który również wspomaga odporność. I taka herbatka na dzień dobry. To jest w ogóle taka moja ulubiona herbatka na odporność, którą rano lubię obudzić swój przewód pokarmowy. I taką właśnie herbatką na pewno się możemy wspomóc. Ale oczywiście nie tylko gojnik. Jeżeli mamy problem z tym brakiem energii i z zaburzeniami pamięci, koncentracji, właśnie nic nam się nie chce. Trochę tacy czujemy się posępni <laughs> i ospali, to również warto sięgnąć po dziurawiec. Dziurawiec znany jest ze swojego działania przeciwdepresyjnego. Dziurawiec również świetnie działa na przewód pokarmowy, a przewód pokarmowy na wiosnę bardzo potrzebuje wsparcia, bo wątroba, a dlaczego właśnie wątroba?
Wątroba też.
Bo wiosna oznacza wątrobę. Wątroba jest tym narządem, który w medycynie chińskiej powiązany jest właśnie z wiosną. Więc jak najbardziej wątroba. Wszystkie zioła tak zwane wątrobowe, więc będzie to nie tylko dziurawiec, tak, ale będzie to również krwawnik, będzie to również piołun, który świetnie oczyszcza, działa przeciwpasożytniczo, wspomaga funkcję układu trawiennego. Mniszek lekarski, cudowne wątrobowe zioło. I wracając do dziurawca, tu też chciałabym zaznaczyć, bo Jeżeli pijemy taką herbatkę, napar wodny z dziurawca, no to on będzie świetnie nam wspomagał wątrobę i przewód pokarmowy, trawienie. Natomiast jeżeli chcemy zadziałać trochę antydepresyjnie, to lepiej sięgnąć po wyciągi alkoholowe z dziurawca, bo tam zawarta jest hyperycyna, czyli ten związek, który rozpuszcza się w alkoholu, a nie w wodzie i który ma udowodnione działanie przeciwdepresyjne.
Ja tylko zawsze uczulam te osoby, które ewentualnie są w takim stanie trudniejszym i zażywają leki, żeby sprawdzić, czy te leki nie wejdą w reakcję właśnie, bo niektóre grupy leków niestety, ale właśnie mogą się nie polubić <laughs> z dziurawcem.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mogą się nie polubić, tak, tak.
A to zawsze warto sprawdzać. Magda, a jeżeli coś się wydarzy, czyli właśnie taka typowa historia grypowa, przeziębieniowa, czyli katar, zimno, a to tak, a nas zawiało, a przewiało i tak dalej, i tak dalej. Sama nie jestem fanką wiatru.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Ja jestem z nadmorza, ale akurat to jest ten czynnik, ja go sobie tłumaczę, że mówię, dobrze, wietrze wiej, rozgonisz te chmury, wyjdzie najjaśniejsza z gwiazd słońce, rozwiewasz tam niepotrzebne myśli, ale
Ale i tak jest to uciążliwe.
go nie przepadam za nim. To jeżeli nas coś złapie, to łącząc te wszystkie nurty, które ty łączysz, to co byś właśnie polecała?
Mhm. Przede wszystkim łączę się z tobą w niechęci do wiatru. <laughs> Też jestem z nadmorza i ten wiatr gdzieś tam jest takim, wiatr i wilgoć, takie dwa nieodłączne czynniki.
Tak.
Więc lubię zadbać o to, żeby eliminować gdzieś te czynniki. Jeżeli czuję, że coś się dzieje, że coś mnie bierze, gdzieś tam właśnie przewiało, przemarzłam, przemokłam, nie założyłam czapki w porę, czy coś takiego, to przede wszystkim się rozgrzewam. To jest najważniejsze. To o tym mówi medycyna chińska i o tym mówi również ludowa mądrość naszych babci, czyli zawsze doprowadzić się do spocenia, rozgrzania na tyle silnie, żebyśmy się spocili. Medycyna chińska jest mądra, ale nasze babcie były również bardzo mądre i pakowały nas pod te pierzyny, żebyśmy do tych siódmych potów się wypocili, bo wraz z potami wychodzą te czynniki chorobowe, które jeśli nie zostaną w porę usunięte, mogą właśnie doprowadzić do głębiej zlokalizowanej infekcji, czy to będzie jakaś grypa, czy zapalenie oskrzeli, czy coś innego. Natomiast jeżeli w porę zadziałamy, to wtedy zdążymy się przed tym uchronić. No i wtedy właśnie zaparzamy sobie gorące napary ziołowe. Będzie to kwiat lipy albo kwiaty czarnego bzu, które działają napotnie, przeciwgorączkowo, przeciwkaszlowo, poprawiają naszą odporność. Ten wspomniany już przeze mnie gojnik, żeby te napary były jeszcze bardziej rozgrzewające, dodajemy imbir, goździki, anyż gwiaździsty, cynamon cejloński, żeby były jeszcze bardziej przeciwzapalne, dodajemy kurkumę. I tutaj Warto wspomóc je również takimi naturalnymi słodzikami, jak na przykład miód, miód lipowy, czy tak naprawdę miód jaki po prostu nawłociowy, faceliowy.
Nawłociowy. Ja bardzo lubię nawłociowy, faceliowy nawłoć, którą kochają nereczki.
Tak. Nereczki, dokładnie. Tak naprawdę każdy miód, jaki lubicie, jest dobry, bo miód jest ogólnie dobry. Tylko oczywiście traktujmy miód jako lekarstwo, a nie <laughs> jako słodycz, więc naprawdę niewielką ilość.
Jako słodzik.
I pamiętajmy, że miodu nie dodajemy do gorących naparów, więc ja osobiście, jeżeli chcę, żeby ten napar był naprawdę gorący, taki parujący, to nie dosładzam go miodem, tylko syropem z kwiatów lipy, który zresztą sama sobie przyrządzam w czerwcu na zapas, na całą zimę i on też nie dość, że pachnie obłędnie, smakuje super, no to przede wszystkim wzbogaca działanie lecznicze tych wszystkich przypraw, które do tego naparu sobie dodaję. Zawsze również polecam i sama stosuję homeopatię. Homeopatia ma to do siebie, że jeżeli sięgniemy po nią tuż przy pojawieniu się pierwszych objawów, zaraz natychmiast jak tylko czujemy, że coś nas rozkłada, to naprawdę uwierzcie mi, bo sprawdziłam to wielokrotnie, czasami wystarczy jedna dawka, żeby rozpędzić tę chorobę, żeby nasz układ odpornościowy wzmocnił się w tym momencie na tyle, bo to jest nic innego jak tylko taki bodziec dla układu odpornościowego, żeby po prostu on zaczął pracować i już wtedy samodzielnie poradził sobie z tą infekcją. I czasami po prostu tak się zdarza, że jedna, dwie dawki i zapominamy, że w ogóle cokolwiek było.
Ja z kolei, jeśli chodzi o mojego syna, który odpukać nie choruje, nigdy nie wziął żadnego antybiotyku, mając już prawie 15 lat, to z kolei raz w tygodniu dostaje taką dawkę homeopatii w kontekście przy poniedziałku.
<laughs> Zawsze dobrze, warto dobrze zacząć tydzień, tak.
<laughs> Przy poniedziałku, jak idzie do szkoły, to przed i któregoś dnia ja zapomniałam, on do mnie mówi, a kuleczki? <laughs> A kuleczki, bo dzieciaki to uwielbiają, a kuleczki?
<laughs> Tak, tak, tak.
Ja mówię, proszę bardzo, przepraszam, wróć.
<laughs> Wróć.
I tak, i w każdy poniedziałek właśnie tak profilaktycznie na wyjście do szkoły po prostu wierząc, że to wspieranie odporności to takie regularne, w takiej higienie, to nagrodą jest właśnie to potem.
Ma sens.
I chcę powiedzieć, że nie chorowanie, bo złapanie kataru czy coś to jest żaden problem, tylko żeby później właśnie to nie wchodziło głębiej, żeby nie kończyło się poważnymi lekami, które jedno leczą, drugie kaleczą, wątrobę obciążają i tak dalej.
Mhm. Tak.
I nikt z nas nie lubi chorować.
Tak, dokładnie.
Nikt z nas.
Ty, Agnieszko, wspomniałaś o swoim synu, ja powiem o swoim mężu, któremu też zdarza się czasami zachorować, a wiadomo, że mężczyzna, który ma katar, no to jest tragedia rodzinna.
Wpisuję testament.
<laughs> Spisuje testament, otóż to. I dostaje właśnie dawkę leku homeopatycznego, po czym wieczorem, po kilku godzinach pytam go, no i jak się czujesz? Dobrze, a co? W ogóle już nawet nie pamięta, że on w ogóle coś zażył. I tutaj to jest takie bardzo fajne w homeopatii, że Im częściej sięgamy po homeopatię, im częściej zapraszamy ją do swojego życia i wspomagamy się nią, jeżeli chodzi o odporność, tym faktycznie, nawet jeżeli coś do nas dociera, no bo faktycznie te katary, coś, no ten układ odpornościowy musi coś robić, <laughs> więc musi czasami z czymś zawalczyć.
Tak.
On po prostu bardzo szybko reaguje na taki bodziec wspomagający i błyskawicznie rozprawiamy się z tą chorobą. I to jest też fajne przy homeopatii, która jest indywidualną metodą leczenia, więc tutaj to jest metoda szyta na miarę. Tutaj dopasowujemy te środki do odpowiedniego obrazu pacjenta, do konkretnych objawów i wybierając, decydując się na homeopatię, uczymy się też obserwować siebie, swoje dzieci, no właśnie swojego męża, swój katar, właśnie.
Swój katar. <laughs> Bo katar katarowi nierówny.
Obserwować. Dokładnie i tu nie ma już takiej odpowiedzi, ach, czuję się tak jak wszyscy. No nie, no nie wszyscy, którzy mają katar, mają ten sam katar, czują się tak samo i reagują dokładnie tak samo. Wręcz przeciwnie, ile ludzi, tyle reakcji. Więc to jest też takie bardzo, bardzo korzystne dla nas, że zaczynamy podążać za własnym organizmem. Im więcej wiemy o sobie, im więcej potrafimy zaobserwować, jeżeli chodzi o swoje reakcje, tym szybciej i tym skuteczniej możemy potem zareagować, żeby włączyć odpowiednie leczenie, żeby wybrać te odpowiednie środki, które nam pasują i żeby wiedzieć, że na przykład o, a mi się poprawia po tym, a jemu zupełnie po czym innym. No jak to możliwe? No właśnie, bo nie jesteśmy tacy sami, każdy jest inny. I dlatego też homeopatia jest tutaj taką bardzo wdzięczną terapią, która pozwala nam zróżnicować, no i tak, poznać siebie, poznać swój organizm.
Każda konstytucja organizmu jest inna. Rzeczywiście ja mam wielki szacunek do homeopatii, która towarzyszy mi od dziecka. Magdo, jakie my chorując, ale nie mówię tu o bardzo poważnych chorobach, tylko mówię o tych przeziębieniach właśnie, które wiosennie tak lubią nas przeatakować.
Mhm. Tak, o tych wiosennych infekcjach.
Jakie błędy najczęściej popełniamy?
Myślę, że przede wszystkim nie doceniamy tego zimna, które jeszcze jest na zewnątrz. Nie doceniamy tego wiatru, który potrafi być naprawdę zdradziecki. I poza tym to też jest, no jest to takie trochę naturalne, że jejku, już wiosna, tak, no to wezmę tą lżejszą kurtkę. To czapka, nie, no gdzie czapka, marzec. <laughs> I po prostu gdzieś tam nawet lecąc z domu do samochodu, nie założymy tej czapki, nie dopniemy tej kurtki, nie opatulimy się cieplej, czy nie wiem, wynosząc śmieci nawet, no takie zwykłe, wychodząc ze sklepu do samochodu. No i to wystarczy, wiatr jest szybki. Wiatr jest szybki, działa błyskawicznie i takie niedocenienie tego, że w marcu jeszcze w ogóle nie jest ciepło. Mieszkamy w takiej strefie klimatycznej, że trzeba się z tym po prostu pogodzić.
I tutaj po prostu szanujmy naturę, szanujmy te znaki, które ona nam daje i jeżeli jest nam zimno, to się ubierzmy ciepło. To jest po pierwsze. Po drugie, myślę, że jeszcze cały czas dieta. Dieta jest bardzo ważna. To, co wspomniałam, na wiosnę chcemy już jeść lżej. Sięgamy po zieleninę, sięgamy po kiełki, sałaty, coś świeże warzywa, owoce. To jest wszystko super, jak jesteśmy zdrowi. Jak jesteśmy zdrowi i po prostu już też podążając za tym naturalnym rytmem, trochę chcemy się odświeżyć, trochę zrzucić tego śluzu razem z tymi nabranymi kilogramami. Natomiast jeżeli jesteśmy chorzy, jeżeli coś nas bierze, to cały czas pamiętajmy o tym, że ta dieta również musi być rozgrzewająca, ale przede wszystkim taka wzmacniająca, tonizująca organizm. A za tę rolę, za to odpowiadają produkty o smaku słodkim według medycyny chińskiej. I tutaj ja wiem, że niektórzy się mogą ucieszyć w tym momencie, ale od razu rozwieję tę nadzieję. To nie chodzi o słodycze. <laughs> To w ogóle nie chodzi o słodycze, ciasta i cukier. Tylko chodzi o takie produkty, którym medycyna chińska nadała miano słodkich i które czasami faktycznie odczuwamy jako słodkawe, na przykład dynia, koper włoski czy marchew albo korzeń pietruszki. Natomiast to są również wszelkiego rodzaju produkty pełnoziarniste, zbożowe. To jest takie mięso jak wołowina, królik, kurczak, ryby słodkowodne, morskie, krewetki, słodkie jabłka, gruszki, czerwone winogrona, pestki i nasiona, dyni, słonecznika, orzechy wszelkiego rodzaju, migdały. Tego typu rzeczy mają smak słodki i one będą nam ładnie ten organizm wzmacniać. Więc nie wychładzajmy się za bardzo też w okresie wiosny. To jeszcze nie jest czas na lody, a już na pewno nie na lody na zewnątrz czy na jakieś zimne napoje. Więc tutaj cały czas jakby zmierzam też do tego, żeby utrzymywać to ciepło, dbać o to ciepło.
A jak sobie radzić w tym okresie? Bo właśnie wielokrotnie się z tym spotykam, jak niektórzy mówią, wiesz, jesienią to miałam handrę, czy miałem, ale teraz to jest jakiś szok i niedowierzanie, <laughs> nic mi się nie chce.
Dokładnie. To jest ta pora roku, kiedy zmęczenie i brak energii najbardziej nam doskwiera. To się zaczyna już w zimie. To jest tylko taka kontynuacja. Przednówek jest naprawdę bardzo trudnym okresem dla organizmu i na poziomie fizycznym, i na poziomie emocjonalnym, i na poziomie umysłowym. Bardzo ciężki do przetrwania. Zresztą znowu wrócę do <laughs> medycyny chińskiej, która wiąże wiosnę z emocjami, bo emocje to wątroba i gdzieś tam tutaj to wszystko nam się ładnie zazębia.
Czyści się.
Czyści się. Ale też właśnie nie mamy siły. Nie mamy siły, bo jesteśmy niedożywieni. Nawet jeśli przybrało nam się zimą, to nie oznacza to dobrego odżywienia, tylko po prostu nadmiar kilogramów, które są zbędne.
Więc jesteśmy generalnie niedożywieni, niedotlenieni, niedosłonecznieni, niedowitaminizowani, no i nie mamy tej energii.
Mało ruchu też, bo nam się po prostu nie chce.
Mało ruchu, oczywiście.
Nie ma jak pojechać na rowerze, bo po prostu... <laughs>
Dokładnie. Tydzień na nartach to nie wystarczy. Absolutnie. I znowu sięgamy po zioła. Ja tutaj proponuję na przykład ten wspomniany już dziurawiec jako ziele antydepresyjne, ale również poprawiające poziom energii, niwelujące zmęczenie. Świetnie działa również rozmaryn. Rozmaryn, o czym nie wszyscy wiedzą, bo wszyscy znają go tylko jako przyprawę, według medycyny chińskiej unosi energię do głowy, a to oznacza ni mniej, ni więcej jak lepsze dokrwienie mózgu, co się przekłada automatycznie na lepsze jego dotlenienie, odżywienie i w tym momencie zaczyna lepiej funkcjonować nasz układ nerwowy, poprawia nam się pamięć, koncentracja, mamy chęć do życia. Rozmaryn na przykład polecam osobom, które są przed jakimś wysiłkiem intelektualnym, przed egzaminem czy przed, nie wiem, ważną rozmową i gdzieś tam muszą się skumulować te swoje siły. Co więcej, on na tyle silnie unosi tę energię do głowy i nas pobudza, dodaje nam energii, że nie powinniśmy go stosować na noc, bo zwyczajnie możemy mieć problemy z zaśnięciem.
Pamiętam, jak jeden z moich profesorów mówił, studenci zasypiacie, to bierzcie rozmaryn, potrzyjcie, bo on budzi mózg.
O, tak, dokładnie, rozmaryn budzi mózg. I tutaj fajnie jest zrobić sobie napar z rozmarynu, ale jeszcze lepszym pomysłem jest użycie dobrego olejku rozmarynowego, wkroplenie do dyfuzora i po prostu sobie pozostawanie w takiej aromatycznej atmosferze. Bardzo dobrym pomysłem na wiosnę są również adaptogeny, ponieważ jest ich niewiele, warto się z nimi zaprzyjaźnić, ale warto sobie wybrać swój jeden, taki konkretny, ulubiony. Mogę tu wymienić żeńszeń, mogę tu wymienić cytryniec chiński, różeniec górski albo ashwagandę. Z tym, że tutaj też, podobnie jak w homeopatii, to jest trochę szyte na miarę, trzeba dobrać, bo ashwaganda na przykład jest rewelacyjna, ale niektóre osoby mogą mieć problemy ze snem po ashwagandzie.
Trzeba dobrać.
Więc tutaj też trzeba dobrać nie tylko odpowiedni adaptogen, ale również porę dnia, w którym po niego sięgamy, ponieważ one mają z natury działanie doenergetyzowujące, dodające nam sił witalnych i takiego bodźca do działania, więc zdecydowanie lepiej sięgać po nie rano. Żeńszeń jest świetnym środkiem, który dodaje nam energii, który wspomaga nas w procesach rekonwalescencji, jeżeli na przykład jesteśmy po chorobie, który wzmacnia nasze siły witalne, działa przeciwzapalnie, niweluje efekty procesów starzenia się organizmu. Ale też musimy uważać, żeby nie podawać żeńszenia osobom z takim niestabilnym, skaczącym nadciśnieniem albo osobom, które są z natury pobudzone, <laughs> bo efekt będzie jeszcze, jeszcze bardziej nasilony. Ale na przykład Świetnie żeńszeń może nam zastąpić kawę, bo kawa również dodaje nam trochę energii w takim sensie, że nas pobudza, ale może też mieć niekorzystne efekty na układ sercowo-naczyniowy. Żeńszeń takiego efektu nie ma. On nam dodaje energii, ale w taki sposób bardzo stabilny i łagodny. Więc te adaptogeny, właśnie ashwagandha, cytryniec. Cytryniec też jest świetny dla osób zmęczonych nauką, wysiłkiem intelektualnym. Studenci przed egzaminami, maturzyści.
Mówię, adaptogen studentów.
Dokładnie. Jest bardzo kwaśny i bardzo taki niezbyt smaczny. Mój syn tylko dlatego, że się bardzo bał matury, to go grzecznie pił, ale ogólnie to myślę, <laughs> że nie bardzo mu ten cytryniec smakował. Natomiast faktycznie świetnie poprawia wydolność intelektualną i poprawia pamięć i koncentrację.
Lubisz tą porę roku, Magdo?
Może tak troszkę już jak ta wiosna przechodzi bardziej w lato. <laughs> Ogólnie czekam na wiosnę, bo czekam zawsze na ogród. Czekam, aż będę mogła wyjść do ogrodu i tam no po prostu zacząć żyć od nowa, wzrastać, obserwować te moje roślinki. Uwielbiam sadzić różne rzeczy i potem po prostu patrzeć, jak to życie się budzi, jak te kiełki wychodzą. Teraz nie mogę się doczekać, ponieważ w październiku albo w listopadzie posadziłam czosnek, który ma mi wybić na wiosnę, więc czekam, aż mi wybije.
A on jeszcze śpi.
A on jeszcze głęboko śpi, bo on jest na przednówku, także on w ogóle jeszcze nie wychodzi na wierzch. Więc tak, muszę powiedzieć, że lubię, choć sam przednówek może jest taki jeszcze ciężki. To jeszcze jest ten okres, kiedy ogród jest brzydki i tak naprawdę wszystko jest tuż przed. Ale lubię ten okres oczekiwania, ponieważ wiem, że przede mną wtedy wszystko co najlepsze, czyli najdłuższe dni, najcieplejsze dni, najpiękniejsze dni w ogrodzie i w ogóle na świecie. Dlatego gdzieś tam to oczekiwanie również jest takie trochę ekscytujące. A że dbam o swoją odporność i też właściwie nie choruję, także nie za bardzo się obawiam tego, w razie czego wiem, jak sobie poradzić. I chyba muszę powiedzieć, że tak, chyba lubię. <laughs>
Ten okres też przemija.
Tak, tak, w końcu wszystko przemija. Ale wolę ten przednówek i oczekiwanie na wiosnę niż na przykład październik i oczekiwanie na zimę. Zdecydowanie.
Poza tym mam wrażenie, że jednak jak my codziennie dbamy o tą odporność, szanujemy ten organizm, ten jedyny dom, w którym będziemy mieszkać, w którym tak, będziemy mieszkać całe życie, to każda pora roku ma swoje też przepiękne odsłony, a na pewno jak dobrze się czujemy, to to jest niezwykły powód do wdzięczności.
Tak. Oczywiście. I do radości.
O!
I do radości. I ta radość jest, postawiłabym ją na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o emocje. I też chciałabym powiedzieć, że im bardziej akceptujemy to, co na zewnątrz nas, nawet jeśli wieje i zimno, i ten ogród taki niepiękny, ale jeżeli akceptujemy to i kochamy każdą porę roku, to nasza odporność szybuje bardzo wysoko, bo jeżeli ta akceptacja obejmuje nasze wnętrze i nasze zewnętrze, i nas samych, i naszych bliskich, i świat, to naprawdę odporność nie pozostawia już wiele do życzenia i po prostu ona jest. Więc cieszę się i tym przednówkiem, i tą zbliżającą się wiosną, i tym wszystkim, co się dzieje wokół.
Akceptuję, doceniam i dziękuję. Tobie również.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.